Pan Grzegorz Braun, Konfederacja, jedna minuta, proszę.
Szczęść Boże, Pani Marszałek, czcigodna Wysoka Izbo, wniosek o ogłoszenie przerwy celem zwołania Konwentu Seniorów, celem przesądzenia o wprowadzeniu do porządku dzisiejszego dnia debaty nad stanem państwa, stanem wyjątkowym de facto, choć nie de jure. Jak słyszymy, niestety nie od pani marszałek, nie od innych osób stojących na narodu czele, słyszymy, że nastąpiło tej nocy dla niektórych szczęsne porozumienie ponad korytami, ale informacjom na ten temat towarzyszą też niepokojące wieści o pełzającym zamachu stanu. Dwie osoby prywatne prorokują, jak zawyrokuje Sąd Najwyższy. Ba, posuwają się nawet do tego, żeby projektować działania samej pani marszałek. Wprawdzie te osoby prywatne to posłowie na Sejm Rzeczypospolitej, ale tylko szeregowi posłowie.
Dziękuję, panie pośle. Padł wniosek o przerwę. Drugi, pro, drugi wniosek formalny, pan poseł Robert Winnicki, Konfederacja.
Debatujmy na ten temat.
Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Premierze, wnoszę o zamknięcie tego posiedzenia Sejmu, bo skoro partia jest wszystkim, a państwo jest niczym, dokładnie tak jak już było ponad trzydzieści lat temu, to po co te fasady? Po co jakieś fasady w postaci marszałka Sejmu, w postaci Państwowej Komisji Wyborczej, w postaci, proszę państwa, Sądu Najwyższego? Mam tylko jeden apel do państwa. Jak już gracie w te szachy na szachownicy, zresztą chciałem powiedzieć, że w tych przesunięciach właśnie figurą prezes Trybunału Konstytucyjnego, panią marszałek, próbą zbicia kilku posłów, konkurencji wewnętrznej. Niestety tą szachownicą jest Polska, a pan, panie prezesie, gra sam ze sobą. W czasie, kiedy jest epidemia, susza, wyzwania geopolityczne, pan wikła państwo wewnętrznie, państwo zawikłane w siebie. I mam tylko jeden apel. Nie upokarzajcie bardziej Sądu Najwyższego, bo już wystarczy, że postawiliście zwolennika związków homoseksualnych na jego czele.
Dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Nie wyczerpaliśmy jeszcze porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia. W związku z tym, proszę państwa, ogłaszam pięć minut przerwy.
Stanowisko Koła Poselskiego Konfederacja przedstawi pan poseł Krystian Kamiński. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Przed nami umowa o partnerstwie i współpracy pomiędzy Unią Europejską i jej państwami członkowskimi z jednej strony, a Republiką Singapuru z drugiej strony. Jest to umowa na bardzo wysokim stopniu ogólności. Jest ona bardzo nieostra. Większa część umowy to zwroty typu będziemy promować, będziemy informować, nastąpi wymiana poglądów. Wygląda ona trochę, jakby to było pierwsze spotkanie pomiędzy państwami członkowskimi Unii Europejskiej, a właśnie Republiką Singapuru. Można powiedzieć, taka pierwsza randka, dopiero zapoznanie się. Ale jednak są dwa ciekawe pytania dotyczące artykułów tejże umowy, na które podczas wczorajszego wspólnego posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych oraz Komisji do Spraw Unii Europejskiej nie dostałem zadowalających odpowiedzi. Po pierwsze, dlaczego optycznie największym artykułem w całej umowie to artykuł dziewiętnasty, a dotyczy on migracji? Czy jest coś niepokojącego? Czy dzieje się coś wyjątkowego, jeśli chodzi o migrację na styku Unia Europejska-Singapur? Bo szczerze mówiąc, nie widziałem, że to jest główny problem, który trzeba się zająć w tym kontekście. Odpowiedź sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych o tym, że jakoś trzeba to uregulować, pozwolę sobie przemilczeć. Po drugie, bardzo interesujący artykuł trzydziesty pierwszy dotyczący energii. Jeden z niewielu względnie szczegółowych punktów w ramach tej umowy. W punkcie pierwszym, w podpunkcie D, znajduje się taki oto zapis. Zwalczanie zmiany klimatu, w tym poprzez ustalanie cen uprawnień do emisji dwutlenku węgla. Na moje pytanie odnośnie tego punktu dostałem odpowiedź, że są to ogólne zapisy, które wpisują się w szerszy kontekst. Tylko że moje pytanie brzmiało, czy ktoś zrobił analizy, jakie mogą być skutki dla państwa polskiego w związku z wprowadzeniem takiego punktu, a one pozostało bez odpowiedzi. Po wprowadzeniu może być tak, że Unia Europejska każe nam potem coś implementować, a na odpowiedź właśnie polskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych o tym, że to taka ogólna umowa, Unia Europejska może zareagować z mniejszym poczuciem humoru. Więc chciałbym szczegółowo wiedzieć, nad czym głosujemy i tej odpowiedzi w moim odczuciu nie dostałem. Ponieważ odpowiedź o ogólności umowy nas jako Konfederację nie zadowalają, będziemy głosowali przeciwko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Przechodzimy. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja. Bardzo proszę.
Szczęść Boże wszystkim w Polsce i w Singapurze. Singapur to brzmi kusząco bardzo. Zacieśnianie, umacnianie, inspiracje z Singapuru to piękna perspektywa. Kara śmierci, świetny system, świetny system opieki zdrowotnej, system emerytalny, ubezpieczeniowy, który jest dla nas znakomitym punktem odniesienia. We współpracy z Singapurem tym bardziej moglibyśmy wzywać do tego, żeby zusowską piramidę finansową tutaj rozmontować, zanim nam się zawali na głowę. Ale z drugiej strony, mimo tych wszystkich pokus, jak powiadam, z karą główną, która tam ciągle jeszcze jest ostoją zdrowego rozsądku w wymiarze sprawiedliwości, mimo wszystko tego typu umowy, które są implementacją prawa eurokołchozowego do prawa Rzeczypospolitej, budzą nasze najdalej posunięte wątpliwości. Stąd pytanie, jakich to owoców współpracy z Singapurem nie moglibyśmy pożywać, czego nie moglibyśmy zrobić w handlu, współpracy, komunikacji bez podpisywania takich umów.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Andrzej Szejna, pan poseł Robert Winnicki, Konfederacja. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, z tej mównicy krytykowałem premiera Morawieckiego za to, że w swoim exposé w tej kadencji Sejmu <laughs> określił i nakreślił Azję wyłącznie jako źródło zagrożenia, tak? Jako źródło zagrożenia, w tym zagrożenia gospodarczego, co jest absurdem. Azja dzisiaj to jest największy rynek, największy potencjał, największa możliwość rozwijania się, również Singapur. Ale dlaczego Ministerstwo Spraw Zagranicznych nie potrafi walczyć o to na forum unijnym asertywnie, na forum europejskim, żeby globalistyczne tendencje, w tym najbardziej szkodliwe dla polskiej gospodarki, jak te dotyczące emisji gazów, e, związane z, oczywiście ze spalaniem węgla, dlaczego nie potrafi walczyć i bezmyślnie kopiuje wszystko, co idzie z Brukseli, do naszego systemu prawnego? Wobec tego Konfederacja oczywiście będzie się sprzeciwiała wobec tego, żeby wszystkie globalistyczne tendencje implementować do polskiego prawa, bo nie na tym polega handel międzynarodowy.
Dziękuję. I w imieniu koła Konfederacja głos zabierze pan poseł Krystian Kamiński. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Przed nami umowa o partnerstwie i współpracy pomiędzy Unią Europejską i jej państwami członkowskimi z jednej strony, a Australią z drugiej strony. Podczas wczorajszego wspólnego posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych oraz Komisji do Spraw Unii Europejskiej poprosiłem sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych pana Piotra Wawrzyka o odpowiedź na dwa pytania. Po pierwsze, kwestia węgla. Jak wiadomo, Australia jest największym producentem węgla na świecie i jednym z największych eksporterów. Również inwestycje australijskie w Polsce to przede wszystkim górnictwo. Spójrzmy teraz na trzy artykuły. Artykuł piętnasty podpunkt szósty mówi o dalszej liberalizacji handlu. Artykuł siedemnasty o zamówieniach publicznych mówi o zobowiązaniu do otwartości i braku barier. A artykuł dwudziesty siódmy o surowcach mówi o rynkowym podejściu. W związku z tym moje pytanie, czy były robione analizy, co to może oznaczać dla naszych polskich kopalń w kontekście możliwego masowego importu węgla? Dostałem odpowiedź, że to tylko ogólna umowa, a szczegóły będą omawiane osobno. Kompletnie nas to nie przekonuje, ponieważ szczegóły będą właśnie ustalane na podstawie tej ogólnej umowy. I właśnie te szczegóły będą współgrać z tą ogólną narracją. A ponieważ nie mamy, jak pan sekretarz wspomniał, szczegółowych analiz, co to może oznaczać dla państwa polskiego, w żadnym wypadku nie powinniśmy ratyfikować tej umowy. Zadałem również drugie pytanie, pomocnicze, o to, czy była robiona analiza, któremu z państw Unii Europejskiej najbardziej opłaca się ta umowa. Biorąc chociażby pod uwagę fakt, że niemiecka firma Siemens współpracuje przy powstaniu nowej kopalni węgla w Queensland, a do tego wiadomo również, że Niemcy pod wpływem sytuacji politycznej wycofali się z części kopalń, ale mają dalej możliwości i chciałyby zainwestować w inny rejon świata. No na to pytanie również nie dostałem odpowiedzi. Dochodzę tutaj do smutnego wniosku, który przy dalszych umowach się potwierdza tylko, że polskie M S Z, że w polskim M S Z nie powstają żadne analizy. Jakie skutki będą miały poszczególne zapisy poszczególnych umów na sytuację Polski oraz Europy? A jest to bardzo niepokojące. Wobec tych i wielu innych wątpliwości co do tej umowy Konfederacja będzie głosowała przeciwko. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Czytam w tej umowie, że my ją mamy ratyfikować na bazie wspólnoty wartości. Chciałbym o tym usłyszeć. Jakież to wartości, gdyby pan minister mógł ich jakąś przynajmniej krótką listę przedstawić, bo Australia to jest właśnie taki kraj, w którym w ubiegłym roku zalegalizowano aborcję na życzenie.
I w ubiegłym roku właśnie pierwszy nieszczęśnik, nieszczęśnik skorzystał z możliwości przeprowadzenia procedury legalnej eutanazji. Więc wygląda na to, że to nasz polski ciągle jeszcze pod pewnymi względami hobbiton wybiera się ratyfikować umowę z Mordorem na bazie wspólnych wartości. Panie ministrze, proszę mi wyjaśnić, jak to będzie z tymi wartościami i w którą stronę transfer tych wartości pan minister przewiduje.
W imieniu koła Konfederacja głos zabierze pan poseł Krystian Kamiński. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Przed nami umowa o partnerstwie i współpracy pomiędzy Unią Europejską i jej państwami członkowskimi z jednej strony, a Nową Zelandią z drugiej strony. Podczas wczorajszego wspólnego posiedzenia Komisji Spraw Zagranicznych oraz Komisji do Spraw Unii Europejskiej poprosiłem sekretarza stanu w Ministerstwie Spraw Zagranicznych pana Piotra Wawrzyka o odpowiedź na trzy pytania. Po pierwsze, według rozpiski jesteśmy jednym z ostatnich, którzy mają ratyfikować tę umowę. Czy jest jakiś powód takiej sytuacji? Tutaj pan sekretarz nie potrafił mi na to odpowiedzieć. Po drugie, kwestia mleka. Jak wiadomo, Nowa Zelandia jest największym eksporterem mleka na świecie. W artykule czternastym mamy taki oto zapis. Strony potwierdzają zobowiązania do współpracy w ramach W T O w celu doprowadzenia do dalszej liberalizacji handlu. A w późniejszych akapitach jest mowa o współpracy w rolnictwie. W kontekście ostatnich słów ministra rolnictwa o tym, że import mleka to brak patriotyzmu i przekładanie chęci zysku nad pomaganie innym, spytałem, czy ktoś analizował tę sytuację pod tym kątem. Odpowiedź podobna jak przy węglu w umowie z Australią. Jest to tylko ogólna umowa, szczegóły omawiane będą oso- osobno. Powtórzę, co już powiedziałem przy poprzedniej umowie. Kompletnie nas to nie przekonuje. Ponieważ szczegóły będą właśnie ustalane na podstawie tej ogólnej umowy. I właśnie te szczegóły będą współgrać z tą narracją. A ponieważ nie mamy, jak pan sekretarz wspomniał, szczegółowych analiz, co to może oznaczać dla państwa polskiego, w żadnym wypadku nie powinniśmy ratyfikować tej umowy. Ale w tej umowie jest jeszcze jeden ciekawy punkt. Artykuł pięćdziesiąty pierwszy, podpunkt drugi, a brzmi on następująco. Strony potwierdzają konieczność wspierania procesów globalizacji, który jest korzystny dla wszystkich. Muszę o to jeszcze raz oficjalnie zapytać. Czy to jest oficjalne stanowisko Ministerstwa Spraw Zagranicznych? Bo wczoraj takiej odpowiedzi nie usłyszałem. Odpowiedzią było stwierdzenie, że to umowa między Unią Europejską, że to umowa Unii Europejskiej, a nie Polski. Ale przepraszam, jeśli to przejdzie przez polski Sejm, to będzie to oficjalne stanowisko państwa polskiego. I to w momencie, gdzie główny promotor idei globalizacji, a wasz patron Stany Zjednoczone, odchodzą właśnie od globalizacji, mówiąc, że to instrument, który wzmacnia Chiny. W momencie, gdzie pandemia pokazała jasno i wyraźnie, Że następuje odwrót od globalizacji na rzecz suwerennych państw narodowych. Ministerstwo Spraw Zagranicznych przekonuje nas, abyśmy ratyfikowali dokument, gdzie mówimy, że globalizacja jest korzystna dla wszystkich. Serio? Mam wrażenie, że podległość wobec Unii Europejskiej jest tak wielka, że nikt nawet nie ma już odwagi cokolwiek, nawet największych bzdur niezgodnych z polskim interesem narodowym zakwestionować. I przykre, że mamy takie Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Wobec tych i wielu innych wątpliwości Konfederacja będzie głosowała przeciwko. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. A jako pierwsze pytanie zada pan poseł Janusz Korwin-Mikke, Konfederacja. Zapraszam, panie przewodniczący.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, ja przepraszam, ja trochę spóźnione pytanie, pytanie zadam. Zadam, bo była dyskusja na temat Nowej Zelandii i Australii i mówiono o wspólnocie, które są między tak odległymi krajami a Polską. Chciałem zwrócić uwagę na taki jeden drobiazg. Otóż mniej więcej średni iloraz inteligencji aborygenów australijskich jest mniej więcej równy średniej ilorazowi inteligencji dziecka z zespołem Downa, a nikt w Australii nie myśli o tym, żeby wyskrobywać aborygenów. Dziękuję bardzo za uwagę.
Panie pośle, ja już nie będę. Kolejne pytanie, pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
W czterdziestym czwartym to była Wielka Brytania, szanowny panie. E, szczęść Boże. No znowu ta wspólnota wartości, panie ministrze. Proszę mnie oświecić w tej sprawie. W Australii to już odnotowałem, że mamy piekło na ziemi. Piekło dla ludzi słabszych, mniejszych, takich, którzy nawet głosu w swojej obronie zabrać nie mogą. I Nowa Zelandia podąża dokładnie tym śladem. W ubiegłym roku parlament, to jedyna miła rzecz w Nowej Zelandii, że mniej liczny, znacznie mniej liczny parlament przegłosował legalność zadawania śmierci na życzenie. Mniejsza o to, jak kryteria tam sformułowano. To ma być potwierdzone referendum w tym roku, ale nikt nie spodziewa się niczego innego, jak tylko przyjęcia z dość powszechnym niestety aplauzem tego barbarzyńskiego rozwiązania i aborcja od początku tego roku.
Dziękuję bardzo. Teraz głos ma pani poseł Katarzyna Kretkowska, klub Lewicy. Bardzo proszę.
Tak, pan marszałek po stronie silniejszego w tej sprawie.
Bardzo dziękuję, panie pośle. Tak jest.
Dziękuję, panie marszałku.
Dziękuję.
A zatem pytanie o wspólnotę wartości między Mordorem a Hobbitonem.
Pan poseł Krystian Kamiński, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Przed nami umowa między rządem Rzeczypospolitej Polskiej a rządem Republiki Federalnej Niemiec w zakresie ocen oddziaływania na środowisko i strategicznych ocen oddziaływania na, strate- na środowisko w kontekście transgranicznym. Zdecydowanie najgorsza z tych wszystkich umów, którymi się dzisiaj zajmujemy. Żeby przejść do sedna umowy, inwestycje przygraniczne mogą być potencjalnie torpedowane przez niemiecką społeczność przygraniczną. I my mamy wyrazić na to zgodę. Naprawdę? Niemcy już nie mają w rejonie przygranicznym dalszych potrzeb. To my, strona polska, chcemy, możemy, powinniśmy dokonywać inwestycji. Kopalnia w Turowie, kompleks energetyczny Gubin-Brody. Może on co prawda nie powstać, ale to powinna być nasza polska suwerenna decyzja, a nie być zależna od innego państwa. Albo chociażby, a może przede wszystkim, dostosowanie Odry do międzynarodowego poziomu drożności. A wiadomo, że Niemcy są temu przeciwne. Czemu im chcemy dać oręż do ręki? Jaki jest cel tej umowy? Pomijając, że w sprawie Odry powinien być na komisji przedstawiciel Ministerstwa Gospodarki Morskiej i Żeglugi Śródlądowej. A nie dość, że nie było, to prawdopodobnie dowie się w ogóle po fakcie, że taka umowa jest. Naturalnie żadnej analizy strat i potencjalnie utraconych zysków nie ma. Na moje cztery pytania w temacie dowiedziałem się, że to umowa między dwoma sąsiadami i nie ma potrzeby analizu, analizy zysków i strat. A jedynym, a jednym z głównych argumentów za umową jest, i tutaj cytuję, Republika Federalna Niemiec będzie miała obowiązek tłumaczenia dokumentacji z niemieckiego na polski, a może ona liczyć od kilkuset do nawet kilku tysięcy stron. I jak powiedział pan dyrektor z Ministerstwa Klimatu, jest to duży problem dla nich. Wiedzą państwo co? W tym momencie się załamałem. Jeśli to jest główny powód takiej umowy, no to naprawdę mamy problem. Mamy dzisiaj już czwartą umowę międzynarodową, co do której nie ma dostępnych żadnych analiz dotyczących potencjalnych zysków i prawdopodobnych strat. Czy na serio tak funkcjonuje polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych? Przecież ta umowa z Niemcami nie daje żadnych korzyści, a stwarza potencjalnie duże ryzyko. Kto ją wyhandlował i w jakim celu? Ale to chyba pytanie retoryczne. Jestem tym faktem przerażony i uważam, że tak dłużej być nie może. Dlatego apeluję z mównicy sejmowej do prezesa Jarosława Kaczyńskiego, naturalnie jakby był, bądź do premiera Mateusza Morawieckiego, ale też naturalnie nie ma, w zależności, który akurat z panów o tym decyduje, aby zdymisjonować pana Jacka Czaputowicza z funkcji ministra spraw zagranicznych i powołać w to miejsce kogokolwiek, kto wie, czym jest polski interes narodowy. Konfederacja oczywiście będzie głosowała przeciwko. Dziękuję.
Do pytań pytanie zadaje pan poseł Grzegorz Braun. Zamykam tym samym listę zgłoszonych do pytań i wyznaczam czas pytania na jedną minutę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, czy fakt rozciągnięcia nad terytorium Rzeczypospolitej Polskiej całkiem bezpośrednio władztwa przez podmioty znajdujące się z góry, to przecież ta umowa przewiduje, poza granicami Rzeczypospolitej, czy nikogo nie niepokoi w Ministerstwie Spraw Zagranicznych? To jest mechanizm tej umowy, że decyzje dotyczące procesów inwestycyjnych, a więc polskiego życia u siebie na swoim, te decyzje będą musiały zyskać kontrasygnatę ze strony podmiotów niemieckich. Państwo niemieckie przy wszystkich znamionach upadku jest całkiem nieźle ciągle jeszcze zorganizowane.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Mirosław Suchoń, Koalicja Obywatelska. Bardzo proszę.
Dziękuję, panie marszałku.
Krzysztof Bosak, Koło Konfederacji.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Przedstawił nam rząd informację o sytuacji banków. A czego nam nie przedstawił rząd? Nie przedstawił nam zapowiadanej przez wicepremier Emilewicz, której nie ma zresztą na sali, ustawy o wakacjach kredytowych. Przypomnijmy, byłem pierwszym posłem, który tutaj w trakcie nocno-porannych obrad nad tarczą antykryzysową wypomniał premierowi Morawieckiemu, byłemu prezesowi banków i człowiekowi wywodzącemu się z sektora bankowego, który jako bankowiec doradzał premierowi Tuskowi przez wiele lat, a dopiero później zadał się z Jarosławem Kaczyńskim i został nominowany na ministra finansów, później na premiera. Przypomniałem i wypomniałem premierowi, że w tarczy antykryzysowej nakładane są obowiązki na wszystkich, na obywateli, na przedsiębiorców, na administrację, a tylko jest jeden sektor w Polsce, na który nie nakładane są żadne nowe zobowiązania, to sektor bankowy. Czy to przypadek? Wydaje się, że nie. Tym bardziej, że człowiek popierany przez premiera Mateusza Morawieckiego, co najmniej, a być może kojarzony, został nominowany już za obecnej władzy na prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów i nie kto inny jak właśnie on proponował, żeby wprowadzić aż roczne wakacje kredytowe. Ja w swojej propozycji zaproponowałem, żeby wprowadzić półroczne wakacje kredytowe. Półroczne. Pani wicepremier Emilewicz zdawała się sugerować, że rząd przedstawi przepisy o trzymiesięcznych bezpłatnych wakacjach kredytowych. Gdzie jest ta ustawa? Gdzie ona zginęła? Dlaczego mydlicie nam oczy? Dlaczego przedstawiacie nam ogólnikowe informacje, które każdy fachowiec może przeczytać na dowolnym serwisie ekonomicznym? O tym, że banki mają się dobrze, mają rezerwy, mogą w razie czego liczyć, że Narodowy Bank Polski je poratuje i tak dalej, i tak dalej.
No co to jest za mydlenie oczu i co to są za ogólniki? Mówmy o istocie sprawy. W tej chwili są dla banków żniwa, ponieważ wielu przedsiębiorców, wielu obywateli ma nóż na gardle i można robić to, co banki lubią najbardziej, czyli naliczać dodatkowe opłaty, na przykład za odroczenie rat, albo, to już wyjątkowo haniebna praktyka, aneksować umowy w sposób niekorzystny. I niektóre banki to robią. A co robi rząd? Nic. Co robi Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta? Nic. I to samo zresztą dotyczy firm leasingowych. Nie mówiłbym o tym, gdyby nie dzwonili do mnie przedsiębiorcy i nie analizowali, że nie alarmowali, że właśnie taki proces ma miejsce, że dostają propozycje nie do odrzucenia i muszą je przyjmować, bo inaczej ich firmy już pobankrutują. I to, że tutaj opowieści są o tym, że dodatkowe kapitały poszły w sektor bankowy, no kto na tym skorzystał? Czy przedsiębiorcy, czy w pierwszej kolejności sektor bankowy? Natychmiast powinny wejść przepisy. Panie ministrze, zwracam się tu w pańską stronę, bo widzę, że pan na mnie spojrzał, więc jest choć cień zainteresowania być może tym, co mówię. Natychmiast powinny wejść przepisy, które uniemożliwiają zmianę reguł gry, uniemożliwiają naliczanie dodatkowych nadzwyczajnych opłat za wakacje kredytowe, uniemożliwiają aneksowanie umów w sposób niekorzystny. Natychmiast powinny wejść. Weszły już w innych państwach. Dlaczego u nas tego nie ma? Czy dlatego, że mamy premiera bankiera? Czy dlatego, że PiS jest partią sprzyjającą bankom, antyspołeczną, antyprzedsiębiorczą, realizującą złą politykę antykryzysową? Zostawiam te pytania bez odpowiedzi. Niech każdy sam się zastanowi i sobie pomyśli. Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, chciałem się krótko odnieść do kuriozalnej sytuacji, z którą mamy do czynienia od wczoraj w nocy, związaną z przepisami wyborczymi. Okazuje się, że dwóch panów ustali, co nam ogłosi Sąd Najwyższy. Czy ktoś wyobraża sobie analogiczną sytuację w Kongresie Amerykańskim, że dwóch kongresmenów wychodzi i powie, co ogłosi Sąd Najwyższy? No oczywiście jest to całkowicie nie do wyobrażenia. Uczyniliście państwo swoją żądzą władzy i przeprowadzenia wyborów marionetkowymi ciała takie jak Państwowa Komisja Wyborcza, prezydent Rzeczypospolitej, który gdy wy ustalaliście, że nie będzie wyborów, wczoraj stał obok nas i prowadził debatę przedwyborczą. Pytanie, czy po debacie, podobnie jak inni, dowiedział się o tym, że wyborów nie będzie, czy wiedział w jej trakcie. Uczyniliście marionetkowym Trybunał Konstytucyjny, a teraz do ciał marionetkowych dołącza Sąd Najwyższy. To wszystko jest niepoważne i tylko dlatego, że nie chcecie skorzystać z przepisów konstytucyjnych pozwalających bez zmiany ani jednej ustawy odsunąć wybory o trzy miesiące. Dlaczego to robicie? Odpowiedź jest prosta. Po to, żeby podnieść poziom konfliktu politycznego w Polsce. Uważacie cynicznie, kalkulując, że na tym skorzystacie. Obyście ostatecznie na tym stracili, bo ta cyniczna gra nastrojami politycznymi w Polsce, bezpieczeństwem Polaków i prawami politycznymi Polaków to gra wykraczająca poza standardy naszego ustroju, poza standardy przyzwoitości, poza standardy konstytucji, za co możecie i być może odpowiecie przed Trybunałem Stanu. Dziękuję bardzo.
Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże, panie marszałku, Wysoka Pustawa Izbo. No już, już nie pomagajcie więcej, już tylko przestańcie wreszcie przeszkadzać. Już nie ratujcie państwa, narodu z kryzysu mniemanej pandemii spowodowanej przez wrażego wirusa. Już nie ratujcie, tylko nie wpychajcie głębiej w ten kryzys. Uwolnijcie naród z kwarantanny, uwolnijcie polską przedsiębiorczość, której jesteście w tej chwili nie zbawcą, a katem. Żadne władze najeźdźcze, okupacyjne, rozbiorcze nie dokonały tego dzieła. Jesteście pionierami. Wystudziliście polską gospodarkę do temperatury śmiertelnego zimna i teraz przybywacie, żebym tego nie powiedział w złą godzinę, jako amerykańska kawaleria na białych koniach po to, żeby nieść jakieś programy ratunkowe. Więc uwolnijcie naród z kwarantanny i tego będzie dosyć.
Pan poseł Jarosław Urbaniak, klub Koalicji Obywatelskiej.